Trener Rosy Radom Wojciech Kamiński został asystentem Mike'a Taylora. Amerykanin od stycznia prowadzi reprezentację Polski. Szkoleniowiec Rosy będzie pomagał w przygotowaniu polskiej drużyny do eliminacji Mistrzostw Europy. Asystentami Mike'a Taylora są też Marek Turkiewicz i Paweł Szablowski. Zapaśnicy Olimpijczyka Radom Arkadiusz Kułynycz i Piotr Przepiórka będą walczyć o medale akademickich Mistrzostw Świata. Obaj wystąpią w stylu klasycznym. W tym roku gospodarzem zmagań studentów jest węgierskie miasto Pecz. Michał Cieślak zmierza prosto do celu. Radomianin chce walczyć o mistrzowski pas. Na razie czeka go najtrudniejszy pojedynek w karierze. We wrześniu zmierzy się z Belgiem Ismailem Abdulem.
Bardzo ciężki rywal, przegrał tylko raz przed czasem, jest bardzo twardym zawodnikiem. Cieszę się, że ta walka będzie i że będzie w dodatku w Radomiu.
Radomski pięściarz pracuje ze swoim sztabem trenerskim nad taktyką. Będziesz tą walkę chciał wygrać przed czasem, czy raczej nastawiasz się na wygraną na punkty?
No zobaczymy, tutaj pracujemy cały czas nad siłą, pracujemy na siłowni, przeplatamy te treningi siłowe razem z bokserskimi. Jest mocno, zobaczymy, jak się nadarzy okazja i będzie można skończyć go przed czasem, no to skończę go przed czasem.
Bardzo ważną rolę w przygotowaniach odegrają sparingi.
Czekamy tutaj w tej kwestii, tutaj będzie miał dużo do powiedzenia trener Andrzej Gmitruk, on tutaj nam dobierze sparring partnerów, no i zobaczymy, na pewno będą to dobrzy sparring partnerzy.
Gala zawodowców odbędzie się w hali Mosir 19 września. Radomski Okręgowy Związek Piłki Nożnej rozlosował pary pierwszej rundy Pucharu Polski na szczeblu okręgu. Wśród 48 ekip są 4 z Radomia. Zamłynie ZA Kombut SA zagra na własnym boisku z GKS Jedlińsk. Juniorzy Broni podejmą Gryfa Policzna, a juniorski zespół Radomiaka zmierzy się u siebie z Akcją Jastrzębia. Natomiast Radomiak drugi wystąpi na wyjeździe przeciwko Oronce Orońsko. Mecze pierwszej rundy Pucharu Polski ROZPN zaplanował na 10 sierpnia. Początek spotkań o godzinie 16. Lekkoatleci z Radomia wezmą udział w czwórmeczu zespołów młodzieżowych Polski, Czech, Słowenii i Węgier. W polskiej reprezentacji znaleźli się startująca w skoku wzwyż Aneta Ryc i kulomiot Dominik Witczak. Zawody odbędą się w sobotę w Ostrawie.